Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, chciałbym się rozprawić z mitami dotyczącymi tematów około yerbowych. Zatem zaczynamy. Pyk! Pierwsza kwestia to elaborada. Otóż powiedzmy, bardzo często spotykam się z tym i sam też uważałem w ten sposób, że elaborada oznacza po prostu yerba mate z pateczkami, tak? Tylko że zastanawiająca jest jedna rzecz. Zobaczmy sobie na chociażby to opakowanie. Tutaj mamy napisane na dole elaborada con palo, prawda? Czyli z patyczkami. Con palo to znaczy z patyczkami, tak? Czyli co to znaczy? Czy znaczy, że z patyczkami, z patyczkami? Druga rozkminka. Mamy elaborada sin palo, czyli co? Z patyczkami, bez patyczków? Troszkę jest to moim zdaniem dziwne. Zatem warto byłoby zajrzeć do słownika języka hiszpańskiego. I tam też słowo elaborado oznacza tyle, co wytworzony. Wytworzone, tak? Czyli mamy już wyjaśnione to. Czyli oznacza tyle, co wytworzone z patyczkami lub też wytworzone bez patyczków. Temat wyjaśniony. Kolejna sprawa to cuia. Otóż do tej pory wydawało mi się, że nie tylko mi, ale też i mojemu znajomemu z Facebooka, że cuia to jest to. Tak, że cuia musi mieć tutaj ten kołnierz, prawda? Że to jest tylko naczynie służące do chimarrao. Tylko że właśnie tenże znajomy wysłał mi dzisiaj link, który zadaje temu kłam. Otóż jest to link do strony sklepu brazylijskiego i tam też mamy kuje, które wyglądają jak po prostu zwykłe, można powiedzieć, matera, tak? Są ze szkła.
Z metalu typu inox, prawda, nawet z bambusa, od wielu, wielu innych. Postanowiłem pójść tym tropem. Zadzwoniłem do ambasady brazylijskiej, gdzie wyjaśniono mi, że słowo cuia oznacza po prostu tyle, co każde właśnie naczynie do yerba mate, tak? Dalej. Tenże właśnie znajomy z Facebooka, którego serdecznie pozdrawiam, wysłał mi link do strony sklepu, słuchajcie, ogrodniczego, gdzie nazwą cuia została określona po prostu zwykła doniczka. Zatem jest to dosyć szerokie tłumaczenie. Nie wiem, skąd się to wzięło, że w różnych, prawda, polskich sklepach jest to powtarzane z uporem maniaka. No ale chciałbym to wyjaśnić. Dalej nazwa bomba. Otóż do tej pory też byłem przekonany, że bomba to jest po prostu no taka wielka, tutaj wyglądająca niczym kłonica, prawda, rura do chimarrão. Otóż nie. Wejdźmy sobie znowu na stronę sklepu brazylijskiego, gdzie mamy bomby choćby do terere, tak? To także jest bomba firmy Bortonaggio, firmy brazylijskiej. Także też temat wyjaśniony. Notabene taka ciekawostka malutka, mianowicie nie wiem, czy wiecie, ale na przykład Argentyńczycy dziziują. I wiem to od żony Argentyńczyka. Otóż o co chodzi? Chodzi o to, że podwójne L czytane jest jak nie J, tylko jak Z. Zatem to nie jest bombizia, tylko bombija, przepraszam, tylko bombizia właśnie. Yerba to nie yerba, tylko zierba, prawda? Notabene bardzo podobnie mówi się w Urugwaju. Tam też mamy zierbę i bombizię. I przejdźmy teraz do takiego tematu, który dotyczy, moi drodzy, tego, że tu troszkę będę musiał pojechać po panu Wojciechu i po pani Beacie Pawlikowskiej, których notabene bardzo szanuję, ale niestety Co trzeba zrobić? Otóż pani Beata twierdzi, że drewniane naczynia używane są, mam na myśli oczywiście do yerba mate, używane są tylko i wyłącznie na terytorium, prawda, Paragwaju. No i szczególnie palo santo oczywiście jest tylko paragwajskie. Dobra, to w takim razie to jest drewno. To jest, słuchajcie, konkretnie Prosopis affinis, czyli Nandubay. To także jest Nandubay drewno, prawda? Jak najbardziej, jest to drewniane, widzimy to, tak? Dalej mamy na przykład coś takiego jak lenga patagońska, tak zwane drewno z końca świata, z Ushuaia. Możemy kupić w sklepie El Latino Shop chociażby, za niecałe 100 zł. Mamy coś takiego? Mamy. To też jest drewno. Przejdźmy do Palo Santo. To jest, moi kochani, Palo Santo, prawda? Ewidentnie, tak? Obite skórą. To jest tak zwana Burnetia sarmentoi, występująca na terytorium Gran Chaco w Argentynie. I takich argentyńskich mater, tak to nazwijmy roboczo, można spokojnie kupić w różnych sklepach, typu na przykład Unmate czy innych. No myślę nawet nie obitych skórą i tak dalej. Można, można, prawda? No to terere teraz. Otóż pan Wojciech twierdzi, że terere pije się tylko w Paragwaju. Dobra, to w takim razie dwie kwestie. Po pierwsze, dlaczego wchodząc w YouTube na, moi drodzy, tutaj, czy też, dobrze mówię, do filmu, na film z serii Maracuja Diet, czy też Maracuja Diet, wyraźnie możemy się dowiedzieć od pani, która mieszka przez wiele lat w Brazylii, że zna język portugalski oczywiście, że terere piją również na terytorium południowej Brazylii, prawda? Również ta pani dała mi komentarz pod moim filmem, którą bardzo serdecznie również pozdrawiam. I W tym komentarzu było wyraźnie napisane, że przede wszystkim ta właśnie terere pita jest w stanie Mato Grosso, które graniczy oczywiście z Paragwajem, ale jest to Brazylia. Dalej, dlaczego na przykład argentyński termos Lumiragro, taki wielki, prawda, do terere, no właśnie jest argentyński? Tego nie wiem. A nie są li tylko na Europę, z tego co ja kojarzę. No i teraz należy tu się pewne wyjaśnienie. Gdyby pan Wojciech powiedział tak, że terere znane jest przede wszystkim na terytorium tak zwanego Wielkiego Paragwaju, byłoby się dużo ciężej czepić. Dlaczego? Ano dlatego, że w latach 1864-1870 toczyła się krwawa wojna między Paragwajem, Brazylią, Argentyną i chyba bodajże Urugwajem również. I słuchajcie, w wyniku tej wojny Paragwaj stracił dużą część terytorium. Właśnie na rzecz Argentyny czy też Brazylii, prawda? I teraz o co chodzi? Na tych terenach pito właśnie yerbę, tak? I te tereny przeszły na terytorium właśnie tych krajów. I w większości tutaj pije się na tych terenach właśnie yerba mate czy terere, w Brazylii chimarrão. Mówię w większości, bo pewnie w innych też. Ale tutaj, tak jak mówię, w większości. Można to by było jakoś tam naciągnąć. Natomiast terere to nie jest tylko obecny Paragwaj. Także temat, wydaje mi się, jest jakoś tam wyjaśniony, prawda? Dalsza kwestia. To jest kwestia takiej bardziej ciekawostki, mianowicie <clears throat> dotyczy to słowa erva mate. Otóż erva mate używane jest tylko na terytorium Brazylii, ale erwy właśnie produkowane na styl urugwajski przez właśnie Brazylijczyków nazywane są erva mate. Mam na myśli tipo PU1, tak? To jest erva mate. Na przykład Balao ma erva mate tipo PU1. Natomiast już na przykład typowo urugwajska Salat, też El Cebador, to jest już yerba mate tipo PU1. Prawda? To są takie pewne, można powiedzieć, niuanse, niuansiki.
Ale tak podsumowując, to w zasadzie bym powiedział tak, że warto troszkę podrążyć, poszukać i zawsze można znaleźć coś właśnie ciekawego, czy też interesującego. I tutaj, moi drodzy, też na koniec warto powiedzieć taką rzecz. Mianowicie też pan Wojciech twierdzi, że na terytorium Paragwaju w związku właśnie z piciem terere nigdy nie było cholery. No, kolejna pomyłka. Otóż w latach 1864-1870, wspominałem o wojnie, właśnie mieliśmy epidemię cholery na terytorium Paragwaju, prawda? A wtedy jak najbardziej pito terere, ponieważ było ono znane już od bardzo dawna. Choćby przez Indian Guarani, a później oczywiście rozpropagowali to jezuici. Także, moi kochani, to byłoby na tyle, prawda? I pamiętajcie, że tak jak mówię, warto sięgać do źródeł, warto się dowiadywać, bo czasem można dowiedzieć się bardzo ciekawych rzeczy i można być mordercą mitów. Szczęść Boże, z Panem Bogiem.